Tak, dzisiaj zajmiemy się montażem tejże oprawy. Jest to oprawa Szarp. Mo- model to jest, proszę was, D L E D zero dwa S L E D Street Light. Na tym oto słupie, wy, słupie, słupie, co ja mówię, wysięgniku. Tu o jest. No i tak, tutaj wisiała sobie R Z trzy K L, ale ona z racji, że pójdzie do kolekcji tam niż do oświetlenia, no to yy, wiadomo. O. I tak, no i teraz tak. Co trzeba zrobić? Ja tu już sobie wstępnie odkręciłem tyle śrubek, ile tutaj widać. I tak. No i teraz trzeba tą klapę yy, odsunąć i zobaczyć, żeby tutaj podciągnąć yy, kabel. Kabel ma trzy przewody. Dobrze, przedszkolaki, no to zajmiemy, zajmujemy się do zdejmie, zdjęcia tej oto pokrywy. I tak. Tutaj mamy usz-, uszczeleczkę elegancką. Tutaj też yy, ładnie uszczelniony, w sensie wiadomo co kaman. Elegancki, yy, ten, ten, prawda. O. No i tak, tutaj podłączamy się. No i tak naprawdę to tyle. No to tutaj o się podłączymy, wyjdziemy. No to zróbmy to teraz jeszcze zrobimy test, jak to świeci w ogóle. Oczywiście tego lewiszona nie kupiłem z własnej woli, no nie? Żeby nie było. No i tak, przykręcamy śrubeczki eleganckie. Kręcone. Dobra, testujemy. Start. Uwaga, patrzcie. Kurwa, działa. I nawet to jakoś świeci. Się tam, o. Patrzcie. Ledy sobie świecą, ale jak widać, tutaj zauważcie. Nie, tu, o. Tutaj można dać jeszcze trochę ledów. Więc tak trochę chujnia, że ich nie ma.
No ale świeci. O to chodzi. Miało świecić. Tylko o to chodziło, drodzy ludzie. Dobra, idziemy to teraz wieszać. Fuck, jeszcze zjebałem sprawę. To trzeba jeszcze odkręcić, bo zapomniałem tutaj.
Kurbo, oszalał.
Tej regulacji zapomniałem ustawić. Dobra, ludzie. Tutaj jak chcecie wyregulować, to myślę, że to tutaj trzeba. Yy, tą śrubkę i tą odkręcić i wtedy macie tutaj regulację. No ale ja się zaraz przekonam, czy tak jest w ogóle, no nie? W ogóle ludzie trochę chujnia, bo zobaczcie, że tutaj jakbyście chcieli, nie? Płynną regulację, to tak nie ma. Trzeba odkręcić śrubkę i wkręcić w odpowiednie miejsce. No trochę chujowo ze strony producenta. No ale co, no wam poradzę, no. Tutaj trzeba będzie yy, sobie ustawić, no nie, jak chcecie. No ale fajnie, bo tutaj szeroki zakres. Dobra, będziemy montować teraz. Nie. Zimno jest? Dobra. Idę po niezbędne rzeczy. Można iść. Lu- ludziska. No i mam zamontowaną, ale ona jest wielka, kurde. Wielkie to jest. No i trzeba to stestować, czy to w ogóle działa, no nie? Jej, działa. Kurde, działa, działa. To jest najważniejsze. W miarę to jakoś świeci. Ale elegancko. Fajnie, fajnie.
Działa, działa.
Our eyes are not viewers, they are also projectors.
Się zapytacie, jak to świeci w nocy, yy, ta oprawa, no to już wam pokazuję. No to pokazuję.
Because ultimately, we are not the avatars we create. We are not the pictures on the film stock. We are the light that shines through.
No to tak, jeżeli chodzi o samą jasność, no to jest dość dobrze, ona punktowo bardziej świeci, no nie?
All else is just
W sensie, o, zobaczcie, ona jest na takiej wysokości, no to to nie świeci jakoś za mocno na tej wysokości.
My soul is not contained within the limits of my body. My body is contained within the limitlessness of my soul.
Yy, za szeroko. No może szeroko to świeci, ale nie tak daleko na przykład o. Tutaj to ja na przykład, no widzicie, no nic, nic nie widać prawie. W sensie trochę widać, ale to na filmie też tak samo widać jak w rzeczywistości. O dziwo. Pamiętacie, tutaj był ten słup, teraz leży tam. Ten legendarny słup z O S, yy, bodajże O S D siedemdziesiąt tam była, O S C. No. Do oświetlenia tam, no to służy mi yy, LEDopak, więc tam z tym też problemu nie będzie. Nie przejmujcie się tą huśtawką, ona i tak trzeba poszycie nowe, ale to nie o tym odcinek, no więc tam trzeba zrobić, żeby było elegancko. Ogólnie fajnie świeci, tylko szkoda, że nie barwa jakaś cztery tysiące kelwinów. To pewnie wygląda mi na pięć tysięcy, cztery tysiące pięćset. No to ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.